Nabożeństwo do Matki Bożej jest znaczącym elementem w duchowości świętej siostry Faustyny. Uczyła się go od najmłodszych lat. Tradycją w rodzinie Kowalskich było wspólne śpiewanie w maju litanii loretańskiej, a w październiku odmawianie różańca. W pokoju obok pasyjki stała figurka Matki Bożej, przed którą modlono się codziennie. A przed domem na gruszy wisiała mała kapliczka, przy której zbierano się na modlitwę w miesiącach letnich. W dwudziestym roku życia Helena Kowalska wstąpiła do zgromadzenia sióstr Matki Bożej Miłosierdzia. W zgromadzeniu, do którego Pan Jezus powołał siostrę Faustynę, Najświętsza Maryja Panna czczona jest w sposób szczególny pod wezwaniem Matki Bożej Miłosierdzia. Ona bowiem jest tą, która w sposób wyjątkowy doświadczyła miłosierdzia, bo została zachowana od zmazy grzechu pierworodnego, obdarzona pełnią łaski i wyniesiona do godności Matki Syna Bożego. To właśnie ona dała światu wcielone miłosierdzie. Przytoczę słowa kierownika duchowego świętej siostry Faustyny, błogosławionego księdza Michała Sopoćki. Maryja jest dla nas matką miłosierdzia, a miłosierdzie to zaczęła już świadczyć od Kalwarii. Odtąd każda łaska spływa na ludzi za pośrednictwem Maryi. Ona wzmacniała apostołów w ich pracy. Ona wyjednała natchnienie ewangelistom. Gdy zaś została wzięta do nieba, tym bardziej opiekuje się nami i wyjednuje nam miłosierdzie. Może mamy do zanotowania niejeden błąd w życiu. Może ktoś pogrążył się w grzechu. Maryja wyjednała mu łaskę nawrócenia. Ile razy to powtarzało się, pozostanie tylko naszą tajemnicą Bogu znaną. Ale jeżeli to było często, stawaliśmy się przedmiotem szczególniejszych zabiegów naszej Matki Miłosierdzia. Ona to włożyła w nasze usta słowa Jezu, ufam Tobie i oddaliła chwilę wiecznej i straszliwej kary. Zapewne wszystko pochodzi od Jezusa Najmiłosierniejszego, lecz wszelka łaska nam udzielona przychodzi do nas przez Maryję. Dowodem tego są liczne cudowne miejsca, gdzie za pośrednictwem Najświętszej Maryi Panny ludzie doznają uzdrowień z chorób, pociechy w smutku, nadziei w rozpaczy.
Nie było to dziełem przypadku, że obraz najmiłosierniejszego Zbawiciela, cieszący się czcią i łaskami na całym świecie, został wystawiony po raz pierwszy u stóp Matki Miłosierdzia dwudziestego ósmego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku w niedzielę przewodnią, by go niejako zaaprobowała i poleciła światu. Wobec tego zacieśnijmy jeszcze bardziej więzy łączące nas z Matką Miłosierdzia i zaufajmy jej bezgranicznie. Maryjo, Matko Miłosierdzia, módl się za nami.